W końcu cię znalazłem. Masakryk. Doktor Masakryk. Niewiarygodnie przystojny. Z genialnym poczuciem stylu. Jakaż to szkoda, że taki młody człowiek okazał się jebanym psychopatą! Krew, flaki, przemoc i ból. Tak wiem, okropny ze mnie człowiek. Jednakże, mimo mego niezwykłego zamiłowania do przemocy, potrafię też tworzyć sztukę. Tworzyć, kształtować, leczyć. Doznajcie mego geniuszu. Jestem jej twórcą. Zszyłem ją z kociaków, tchnąłem nią w życie, dałem jej świadomość. Czapeczkę też jej sam uszyłem. Nie ma nikogo poza mną. Nie za dobrze chodzi, więc nie może mi uciec. Zawdzięcza mi życie, bezgranicznie mnie kocha. Mój mały zwierzaczek. Na imię jej Uszka. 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 Usz! <laughs> Dobra, koniec gadania, czas na operację. Nie mogę sobie teraz przypomnieć, czy to pozwala nie czuć bólu, czy pozostać świadomym. No cóż, jest tylko jeden sposób, by się dowiedzieć, czyli... Uszka, nie podglądaj. Zanieś mi to na górę i za nic w świecie nie patrz do środka.
Nie patrz do środka. Cierpliwość, pokora i poświęcenie. We wszystkich poleceniach masakryka Uszka widziała dobroć jego serca. Jest użyteczna, co oznacza, że jest potrzebna, a to znaczy, że ją kocha. A mimo to fundamentem ich relacji był strach.
Mówiłem ci, żebyś nie patrzyła do środka. Czy na serio to cię do siebie nie dotarło? Czegoś niby nie zrozumiała.
Proszę, proszę, wybacz mi. Naprawdę nie chciałam. Tylko mnie nie...
No już, Uszka, nie bój się mnie. Przecież wiem, że nie jesteś w stanie mi się postawić. No idź już do swojego pokoju, ja to już posprzątam. Dokładnie tak. Nigdy byś mi się nie postawiła.
I tak oto Masakryk i Uszka żyją sobie w swoim małym świecie. Dwa dziwaki, z dala od ludzi, konstruktywnych idei. Któż może ocenić, kto jest tutaj złoczyńcą?